Dzień dobry, dobry wieczór, bo nie wiem, kiedy mnie oglądasz. Fiordy Skårland, Norwegia i śledź atlantycki, jak widzicie. Pokażę Wam, jak go łapać, gdzie go łapać, na co go łapać i gdzie jest najwięcej sukcesów, jeżeli chodzi o tego skurczybyka. Śledź unikatowy występuje w trzech wariantach. Jest to pospolity, medalowy i unikatowy do wyłapania. Będzie się łapał na wszystkie te przynęty, ale odpuściłbym okładniczkę, ponieważ okładniczka może być zakupiona dopiero na 105 poziomie i ja wykorzystywałem tą przynętę do łapania jesiotra. Bardzo się fajnie jesiotr łapie na okładniczkę. Jeżeli chodzi o spinning, Kraft 2,5 cm, różne kolory. Możecie sobie tutaj założyć na główkę jigową 4 gramy albo kopytko 3 cm. Też bardzo dużo sukcesów miałem z tą przynętą i bardzo dużo graczy, naprawdę bardzo, bardzo dużo graczy wyciągało właśnie tego skubańca na blachę łódkę 14 gram 1,0. Możecie na to też wyciągnąć i makrelę unikatową, i ostroboka unikatowego, i makrelosza. Jeżeli chodzi o wędkę, jest to River Spear 3 gramy, 3 gramy do 14 gramów, wytrzymałość 12 do 26. Warto się zaopatrzyć w tą wędkę. Jeżeli chodzi, nie będę tego naprawiał, jeżeli chodzi o przypon, fluokarbon będzie tutaj spoko. Jeżeli się zerwie, no nie są to naprawdę tak olbrzymie koszta, żeby wymienić sobie tą blaszkę czy ten przyponik, a będzie Wam łatwiej wyciągnąć właśnie tego śledzia. Zapraszam Was teraz na blog, gdzie wyciągam te śledzie i chciałbym zaprosić Was również na Discord, z którym niedawno wystartowałem, poinformować Was także, że w każdą sobotę będzie stream, a także w pierwszą sobotę w miesiącu będzie stream z graczami, w którym będziemy losować nagrodę, oczywiście po turnieju 30 dni premium. W ostatnim turnieju wygrał Tygrysek. Pozdrawiam Tygryska. Przejdźmy teraz do markerów. Jeżeli chodzi o markery, przepraszam, już Wam pokazuję mapkę. Dużo, dużo sukcesów. Jak wypływamy tutaj z tej naszej mariny i płyniemy sobie tym kanałem do samego końca, miałem tutaj właśnie na te śledzie. Wyłapiecie tutaj też i ostroboki, i makrele. Śledziki też tutaj gdzieś były. Ostrobok, ostrobok.
Ostrobok, makrela, makrela. Kurde, gdzie jest ten śledzik? Śledź atlantycki na robaczki, haczyk 4,6. No i teraz mamy kolejnego śledzia, którego teraz złapaliśmy, medalowego. Jeżeli chodzi o spinning, gdzie bawiłem się spinningiem, to było tutaj troszeczkę wyżej. Blacha łódka 14 gramów 1,0 i tak jak mówiłem Wam wcześniej, kopytko 3,0. To był śledź atlantycki i chyba medalowy, tak właśnie. Kolejne miejsce to miejsce tutaj. Pozdrawiam gracza Hugo, który podesłał mi tego markera albo i jakiegoś innego. Nie, Hugo wyciągał na blachę, o ile dobrze pamiętam, 1-0. Ktoś z graczy jeszcze mi tutaj podesłał tego unikata właśnie na krawa 2,5, więc tych przynęt jest naprawdę dużo. Zobaczymy, co się tutaj złapało. Uzbrójcie się oczywiście w cierpliwość, ponieważ podczas wyciągania tego śledzia będziecie też trafiać na inne ryby typu plamiak, typu właśnie makrelosz, typu ostrobok, czy zwykła unikatowa makrela. Pokażę Wam, jak wygląda siatka. Proszę bardzo, co można wyciągnąć w międzyczasie. To były oczywiście naglady i kolenie, to były większe haki, ale jeżeli chodzi o te mniejsze, które wyciągnąłem właśnie przed chwilą, to makrelosz, witlinek, śledź, witlinek, witlinek. Można złapać tutaj dużo małych rybek. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć. Okładniczka nie będzie działać, tak jak mówiłem. I szkoda tej okładniczki. Jesiotr.
I tak jak mówiłem w odcinku, zapraszam na Discorda, który niedawno ruszył. Bardzo wielkie podziękowania dla El Corsario, Daro. Zaczęliśmy tutaj robotę, są nowo przybyli, regulamin, ogłoszenia, odcinki live, tablica chwały właśnie z tych naszych turniejów. Można sobie pogadać, pośmiać się, pokazać swoje rekordy, kto złapał jaką największą rybę, a także zapytać o jakąś rybkę, której nie możecie złapać i potrzebujecie pomocy. Zawsze ktoś się znajdzie tutaj, kto odpowie. Chylę głowę do pana Drewniaka, który odwala tutaj niesamowitą pracę i pomaga wszystkim dookoła. Polecamy filmy, śmiejemy się, no i gadamy na łowiskach. Wpadajcie na Discord. Cześć.